Ostatni dzień, mało miejsc.
Najtrudniejszy dzień, rzeczywiście. Jak się miało taką dużą liczbę osób jeszcze w zapasie, mogłeś się obracać bez zastanowienia, a teraz trzeba będzie użyć wyobraźni.
Teraz trzeba kalkulować,
Nie, ja myślę po prostu, że trzeba dobrze się przysłuchać i trafić na kogoś, kogo brakuje.
Ale następny może być lepszy.
No, ale mimo wszystko podwójne skupienie.
Let's go.
Ostatni dzień nagrań.
To co, lecimy do roboty.
Lecimy do roboty, słuchajcie, czekają, czekają. Chodźcie.
Ja tylko ze swojej strony chciałbym powiedzieć tak. 10. edycja The Voice of Poland będzie taką edycją, której nigdy na pewno nie zapomnicie.
Moją największą pasją jest muzyka, a zaraz po niej jest fotografia. Często zdjęcia nie wychodzą, często jestem na siebie zły, ale jak już to jedno wyjdzie, nawet z całej rolki, to już daje mega wielką satysfakcję. Jest strasznie dużo muzyki szybkiej, żwawej, a ja bym chciał dać coś spokojniejszego, coś bardziej głębokiego po prostu, żeby piosenka była historią taką prawdziwą, w którą można wchodzić raz, drugi, trzeci, tak z filmem, który ogląda się kilka razy i cały czas coś nowego się odkrywa.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when
Udało się!
A poczekaj, ale to jest piosenka, oczywiście, że możesz. No.
Margaret już się zakochała?
Wow.
I have died waiting for you.
Ja tak Yeah!
Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
This is the voice of Poland! Czyli jesteś...
Czy ty potrafisz tym głosem zaśpiewać coś? W sensie, czy ty śpiewasz tylko falsetem, czy masz też tą postawioną barwę taką?
Coś tam można poszaleć czasem.
Dawaj. Nie stresuj się! Już wygrałeś!
Już jest.
O, chyba będzie dobrze. Podoba mi się ten riff.
This is the end.
Ho, ho, ho.
Wow.
Hold your breath and count to ten.
Let the sky fall, let it crumble. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall, let it crumble.
We will stand tall, face it all together. Sky fall.
Skoro już tu jesteśmy, to idziesz ze mną oczywiście.
To się zgadza właśnie, z Michałem idę na pewno.
Okej.
Tak! No!
Jak? To już? Ale jak? Już wygrany? Już wygrałeś?
Zdecydowałeś!
Poczekaj, daj szansę. Ale to ty powiedziałeś, czy on powiedział?
On powiedział.
No dobra, chociaż piątka za wspólne granie. Gratulacje.
Miło cię poznać, Kuba. Tomek. Siema,
Już zdecydował.
Gratuluję!
Ale dałbyś tam powalczyć o siebie.
Ale tyle byś rzeczy wspaniałych usłyszał jeszcze od nas.
Nie mogę ci wiele dać!
Bo sam!
Bo sam!
Niewiele mam!
Giganta mam!
A idź ty, jeszcze ci go ukradnę.
Nie da, nawet nie dał porozmawiać, po prostu
Pobite gary! Sędzia Kalosz!
Przepraszam!
On go po prostu porwał.
Michał, piona.
Porwał go bez szans.
Brawo, brawo.
Nie no, Misiek, nie dałeś nam szans nawet.
Przepraszam. Brawo. Chyba nie słyszałem jeszcze faceta, który śpiewałby tak czysto falsetem w tym programie. Cieszę się, że wybrał mnie tak szybko. Przykro mi, że nie mogliście rozwinąć swych myśli, ale życie bywa brutalne.
No, decyzja. Klamka zapadła. Klamka zapadła.
Śpiewałem z Margaret.
Something in the way you roll your eyes
O kurde.
takes me back to a better time when I saw everything is good. Walk me home in a dead of night. I can't be alone with all that's on my mind. Say you'll stay with me tonight, 'cause there is so much wrong going on outside. Walk me home in the dead of night. Walk me home in the dead of night. I can't be alone with all that's on my mind.
Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz?
Oni się znają?
Czy oni się znają?
Oh my God.
No Michał, przedstawisz nas?
Pani Wiola. Oczywiście, że było czuć, że jesteś zestresowana, ale to nie było złe wykonanie. Ja myślę, że absolutnie, ja znam twoje możliwości, ja wiem, jak ty śpiewasz i wiem, że to, co możesz pokazać w tym programie, może naprawdę wywrócić tutaj wszystko do góry nogami. Poza tym ty masz niezwykłą osobowość, którą zarażasz wszystkich dookoła i to jest chyba najważniejsze w tym biznesie, można tak to nazwać. A Wiola to jest po prostu, no moja psia, psi, psia, psi siostra.
Psia, psi, psia, psi? O, po prostu.
Dobra, siostra, musisz ją przekonać, żeby przyszła do mnie.
To zaczyna być intrygujące, słuchajcie.
Ja wybieram <laughs> Miśka.
Dobra, idziemy z Michałem Szpakiem.
To nawet nie jest double, tam jest ich więcej.
To jest tribal.
To jest tribal trouble.
Żałuję, bo niesamowity potencjał ma, a z drugiej strony myślę, że dużo energii musielibyśmy poświęcić, żeby okiełznać taki temperament, jaki ma Wiola, a jeżeli jak przyjdziesz z siostrą, to no myślę, że jak Michał je zna, to już zna klucz, jak sobie z nim radzić.
Wiem, jak sobie z nim poradzić, tak.
Gratulacje.
Dziękuję, kochany.
My się poznaliśmy u jednego nauczyciela śpiewu jakieś 8 lat temu. Występowaliśmy na jednej scenie w ogóle. Przypominał mi ten głos osoby, którą znam, ale no, dopóki jej nie zobaczyłem, no to nie byłem w stanie się wypowiedzieć, czy to jest ona, czy nie, ale no, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że przyszła do tego programu, bo to jest dziewczyna, która ma ogromny talent. Tylko musi zapanować nad swoim stresem.
Nazywam się Marzena Ryt, mam 21 lat i moją największą inspiracją jest Kora Jackowska. Śpiewam po to, żeby przekazywać ludziom przede wszystkim treść. To jest dla mnie najważniejsze.
Piona.
I liczę, że się spodobam.
This world can hurt you, it cuts you deep and leaves a scar. Things fall apart, but nothing breaks like a
Trochę nie nasz ten, ale jest profeska.
And nothing breaks like a heart.
Oh!
I heard you on the phone last night, we live and die by pretty lies, you know it. We both know
Pokrzyżujemy to na koniec im, co?
There's silver bullet cigarettes, there's burning house, there's nothing left.
Ale super, bardzo.
Ale barwa, fajna, fajna, fajna.
Oh, nothing, nothing, nothing gonna save us now.
Yeah!
There's broken silence by thunder crashing in the dark.
Crash in the dark.
This broken record spinning in circles in the bar.
Uwaga.
Ależ niespodzianka!
Piszę, że Marzena jest moja.
To lepiej to
<laughs>
Oj, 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 oj.
skreśl, bo nie będzie twoja.
Czy ty jesteś kompozytorem? Czy piszesz teksty?
Nie, nie, nie.
A próbowałaś kiedyś?
Nie.
A chciałabyś się nauczyć?
Chciałabym bardzo.
Dzień dobry. <laughs> Zapraszam do mnie, nauczę cię wszystkiego.
Muszę ci powiedzieć, że wybrałaś sobie bardzo ciężki numer. To jest naprawdę olbrzymi, gigantyczny numer, który absolutnie jest teraz na topie. I nie sądziłem, że ktokolwiek będzie w stanie go wykonać, bo do tego trzeba wielkich umiejętności, spokoju i techniki, a ty to wszystko masz. I do tego wszystkiego zaśpiewałaś to hiperintymnie, jakby zabrałaś nas w podróż do swojego świata i kupiłaś nas wszystkich tym. I ja mam nadzieję, że będę mógł z tobą pracować, bo jesteś niezwykle utalentowana.
Dziękuję. Nie wiem, co zrobić w ogóle.
No wybierz.
Chodź do mnie. Tak też wygląda.
Chodź do mnie, to nie jest z głowy.
Wybierz mnie.
Kamil, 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 Kamil. Chodź do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Uwaga.
Spójrz w moje oczy.
Tu ci będzie dobrze.
Chodź do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Bardzo dziękuję w ogóle za takie uznanie. To bardzo dla mnie miłe i wiele dla mnie znaczy. Ale od początku tu przyszłam i chciałam trafić do jednej z drużyn i jest to drużyna Michała.
Staż Michała w Voice jest krótki, ale wie, jak wygrywać.
Ale fajna, Jezu, jaka...
Ale świetna.
To była wojna!
No, powiem ci, że...
To była wojna!
Brawo.
To już było w pewnym momencie, już tak stała przerażona, już nie wiedziałem, czy dokładać jeszcze.
Tak, ona była... A poza tym widać, że Monika i taka jest bardzo grzeczna jeszcze i tak nie chciała nam zrobić przykrości.
Ale jakie się oczka zmieniły, nie?
Chodź, Marzena, na przytulaka do mnie, no gratulacje, kochana. Gratulacje.
Szok, po prostu szok.
Bardzo chciałem mieć ją w grupie, bo na przestrzeni tych edycji, które miałem możliwość i przyjemność zrobić, nigdy nie spotkałem takiej wrażliwości. Nie przypominam sobie takiej osoby w żadnej edycji Voice'a do tej pory.
I tym samym zakończyliśmy etap przesłuchań 10. jubileuszowej edycji The Voice of Poland. Koniec zdjęć!
Jestem dumny, bo to są naprawdę kolorowe osoby. Wiedzieli, po co przychodzą do tego programu i wiedzieli, że ich przyszłość będzie związana z muzyką. Za nimi idzie jakaś głębia, za nimi idzie to, że są twórcami i mają coś do przekazania.
Michał.